Witam Was sprzed naszego salonu, a to, co za mną widzicie, to warsztaty z grillowania, które organizujemy z Broil Kingiem. Podejdźmy bliżej, zobaczmy, co chłopaki wrzucili na ruszt. Dziś mamy rozstawione trzy barony oraz grill peletowy. W pelecie z jabłoni dochodzi nam sobie pięknie kurczak w całości, ale też podudzia z kurczaka. Z dodatków mamy pieczone w całości ziemniaki, warzywa, ananasa. Naprawdę wszystko super klasa. Jeden z grilli wyposażony jest w piec do pizzy i co chwilę wyskakują z niego świeżo upieczone włoskie specjały. Bene! W Baronie pięćset dziewięćdziesiąt mięsiwo, jest kurczak, karkuwa, kiełbasa, wszystko co najlepsze. My sezon już rozpoczęliśmy, ale nie obawiajcie się, bo takich warsztatów będzie więcej. Obserwujcie więc nasze media społecznościowe, żeby żadnych nie przegapić. Mam nadzieję, że się widzimy. Do zobaczenia.